To wspaniałe uczucie wygrać mistrzostwa. Mieliśmy zasłużoną przerwę i właśnie wracamy do studia przygotowywać się do zawodów krajowych.
W końcu czuję, że tworzymy silną drużynę. No, poza tą sytuacją z Emily i Eldonem.
Chcę być z Michelle. Nie widziałem Emily od mistrzostw, kiedy to przed występem powiedziałem jej, że lubię Michelle.
Może Emily nie pasowała do Eldona, bo on bardziej pasuje do mnie.
Wygrywanie jest wspaniałe, ale wygrana z Jamesem jest jeszcze lepsza. <laughs>
Między mną a Riley nie mogło być lepiej. Jesteśmy razem już od jakiegoś czasu i jest super.
Wszyscy w studiu nazywają mnie i Jamesa Giley. <laughs> To połączenie naszych imion. James i Riley ściągnięte tworzą Giley.
Dla mnie ostatni sezon był bardzo wyboistą przejażdżką. Ale zbliżają się zawody i... Ja nadal jestem sobą i mam dumę i chcę... Chcę iść do przodu i... Ciężko.
Uwielbiam moją drużynę. Mamy to, co jest potrzebne, aby wygrać.
Jestem gotowy na zawody krajowe. Tylko trochę podszkolę technikę, no i mam to coś.
Mam dobre przeczucie co do naszej drużyny. Jesteśmy bardziej zgrani, no i mamy na koncie wygraną w mistrzostwach regionalnych. I fajnie, że możemy razem przeżywać te wspaniałe chwile.
Martwią mnie koszty związane z udziałem w zawodach krajowych. Już ostatnio nie było mnie stać, a teraz będzie na pewno o wiele drożej. Zupełnie nie wiem, jak tam dotrę, ale nic mnie nie powstrzyma.
Nie byłam wcześniej na zawodach krajowych, więc nie wiem, czego się spodziewać, ale jest super.
Akademia Tańca.
Proszę.
Dzięki.
To za naszą wygraną.
<laughs> Szkoda, że soczek został zamknięty, ale i tu jest całkiem fajnie.
Nawet lepiej, według mnie.
Tak. Szok Kultura to takie nasze nowe miejsce, które powstało zamiast soczka.
Można tu posłuchać muzyki, napić się soku, kupić ubrania. To taki nowocześniejszy sklep.
Nie mogę doczekać się krajowych i wyjazdu z tobą.
Tak.
To jak, powiemy reszcie o nas? Jesteśmy razem, zależy nam na sobie i chciałbym wszystkim się pochwalić.
Szczerze mówiąc, to nie wiem, czy można to już ujawnić. Jest jeszcze za wcześnie, żeby mówić o nas, bo niedawno wygraliśmy, a to ważne wydarzenie dla wszystkich. Wolałabym na razie nasz związek zachować w sekrecie. Jak myślisz?
Tak, dobrze.
To będzie nasz sekret.
Tak, to dość fajny sekret.
Witam, witam.
Właśnie odbywa się przyjęcie z okazji wygranej.
Chloe! Są tu zespół B i zespół J i zespół A. Wszyscy chcą świętować.
Hej, co słychać? Jak się masz? Co słychać? Jak weekend?
A, niewiele. W sumie nic szczególnego.
Gadałaś z Emily?
Nie, jakoś nie rozmawiałam z nią od mistrzostw.
Co?
Od czasu mistrzostw Emily bardzo się ode mnie oddaliła. Coś dziwnego się z nią dzieje.
Cześć, Giselle. Cześć, słońce, jak się masz?
Dobrze, a ty?
Dobrze.
Wy się znacie? Nie, ale dobrze gadać z tancerzami z zespołu A.
Grupa J chyba chce zaistnieć w tym roku.
Jak widać.
Utemperujemy ich.
To chyba nie dla mnie. Byłam na ich miejscu.
Mm.
Zauważyłeś, że Dev ciągle się gapi?
Nie. Zupełnie tego nie zauważyłem.
Ech, tak. Beth jest z grupy B i wcześniej łączyło ją coś z Jamesem. To było kiedyś. Teraz to już przeszłość i ona musi to zrozumieć. Szybko.
Eee, olejmy to.
O, Daniel! Cześć, stary!
Hej!
O, jest Daniel. Pójdę do niego, potem cię znajdę.
Cześć, Riley! Jak tam?
Cześć!
O, niezła fryzura, taka dojrzała.
Dobrze. O, dzięki.
Nie ma za co.
O, dzięki.
Hej!
No cześć!
Niesamowite! Stary, ty chodzisz!
Wspaniale, prawda?
Daniel poważnie zwichnął sobie kostkę przed mistrzostwami i nie mógł zatańczyć.
Jest zupełnie zdrowy, więc cieszę się, że znowu będzie z nami tańczył.
Tak?
Operacja przebiegła świetnie i jestem zupełnie zdrowy, nawet już trochę ćwiczyłem.
Super.
Tak, tak.
A?
Kostka jest już bardzo mocna. Myślę, że tak samo jak druga, a może nawet mocniejsza niż innych. Lekarz
Tak, tak.
Aha.
powiedział, że nie ma się czym martwić. Muszę zaczynać delikatnie, ale nie zamierzam się tym przejmować. Kate na pewno się ucieszy, bo to tylko... Wystarczy, że...
A dlaczego cały czas mówisz o tej kostce? Kumamy, że jesteś już zdrowy, tak?
Super.
Tak.
Domyślam się, że wiecie, że jest nas jedenaścioro w grupie, a na zawody może pojechać tylko dziesięciu tancerzy. Jak myślicie, kto odpadnie?
Racja.
Celna uwaga.
Z moją kostką jest nieźle, więc...
Wiesz co? Moja też w porządku.
I moja.
Tak.
Dobra, tak, racja.
A twoja też? Super. Mamy takie same szanse.
Naszym kostkom nic nie jest.
Tak, fajnie.
Tak.
Jestem zawiedziony tym, że Michelle chce zachować nasz związek w tajemnicy.
Nikomu nie powiedziałam, on też tego nie zrobił i niech na razie tak zostanie. To utrzymujemy nasz związek w sekrecie.
Tak, jasne.
Dobra.
Pijesz coś?
Tak, poproszę.
Wchodząc tam miałam jeden cel. Sprawić wrażenie, że <laughs> już się pozbierałam i jestem spokojna. Cześć!
Co tam?
Hej!
Cześć. Cześć.
Cześć.
Wygląda na to, że przyjęła to dość dobrze.
Nie, nie wydaje mi się.
Jaka radosna.
Tak.
Ciekawe, za ile rozkręci jakąś aferę.
A wiecie co?
Masz rację, stary.
Nic nie zrobi.
Nie?
Jest wyluzowana.
Myślisz? Inna Emi?
Zmieniła się.
Tak, jasne.
Nowość.
Nie chciałam, żeby inni myśleli, że sobie z tym nie radzę. Bo jest dobrze. Dobrze.
Właśnie rozmawiałyśmy z Riley, kiedy nagle zobaczyłam, jak Noah i Gabi wykonują piruety.
A Noah robił to bardzo dobrze.
Hej! Noah, ty i ja, gotowy? Będę łagodna dla Noah, bo wiem, jak to jest być w grupie J i jak ciężko trzeba pracować. Raz, dwa, trzy! O, o, o!
No, uhu.
Dałam Noah fory, tak. Bo jestem w sukience.
Jasne.
To wymówka!
Wiesz, West? Pogadamy potem.
Kate, muszę z tobą pogadać. I to teraz.
Dobra.
Dobra?
O co chodzi?
Przepraszam na chwilkę, ale mam ogłoszenie. Mam sporo do zrobienia i muszę się z tym uporać. Muszę kontrolować sytuację. A zatem... Dobra, Michelle i Eldon, wstańcie. No dalej, bo nie ma czasu. Dobrze. Niektórzy mogą myśleć, że jestem z Eldonem. Nie. Zaskoczeni? On spotyka się teraz z Michelle.
Kiedy Emily to ogłosiła, dotarło do mnie, jakie będą tego skutki dla grupy.
Naprawdę czuję coś do Eldona i wiem, że on do mnie też. Mam tylko nadzieję, że inni to zrozumieją.
Moim zdaniem to najbardziej bolesna rzecz, jaką można komuś zrobić. I to wyjaśnia całe dziwne zachowanie Emily.
Chciałam powiedzieć wam o tym teraz, żebyście dowiedzieli się jeszcze w dobrym momencie, a nie w gorszym. No, Michelle, przyjacielski uścisk dłoni. No dalej. Między nami nie ma żadnej urazy. Poproszę o oklaski dla szczęśliwej pary. Najszczęśliwszej pary w Akademii Tańca. Udanej zabawy! Woo! Dzięki.
No, to rozkręcenie afery zajęło jej minutę dwadzieścia sześć sekund.
Emily była nieswoja, wykończona emocjonalnie, a to nie jest nam potrzebne. Mówiłem, ja to mówiłem.
Tak, przyznaję rację.
Gdyby się tak zastanowić, to Eldon rozkręcił aferę.
Eldon, błagam, nie potrzeba kolejnej afery i to przed zawodami.
M. Emily, w porządku?
Jasne, czemu pytasz?
Czemu mi nic nie powiedziałaś o tym, co się stało?
Ech, to upokarzające, ja nie chcę o tym mówić.
Kiedy to się właściwie stało?
Na mistrzostwach.
Regionalnych?
Tak, ale to nic, nic mi nie jest. Nie mogę nic zrobić i po prostu idę dalej.
Dobra. Jasne, ale pamiętaj, że możesz na mnie liczyć.
Dzięki.
Sara, Zmienisz mnie na chwileczkę?
Tak? Nie ma problemu.
Jak wyglądam?
Strasznie. O matko, jest zdeterminowana. Beth uganiająca się za Jamesem to porażka. Przecież to jasne, że James jest z Riley. Są Riley, mają wspólną ksywkę. Beth i James to nawet nie pasuje. <laughs>
Hej, James.
Co tam?
Jak leci?
A, odpoczywam.
To przemyślałeś, co mówiłam na mistrzostwach?
A, a co mówiłaś?
Słucham? Ty nie pamiętasz?
Nie, a przypomnisz?
Że cię kocham?
Tak, no...
I uwierz mi, że tak jest naprawdę.
ja... Um...
Co ty na to?
Um... To dziwna sytuacja, bo ja kiedyś ją lubiłem i już mnie tak nie denerwuje, ale na pewno jej nie kocham. Cóż, e, um, myślę, jakoś to będzie.
James jest wiernym chłopakiem, no wiecie, on... Ufam mu. Hej, James, e, Zjemy coś?
Hej.
Jestem głodna.
Ja też.
E, świetnie.
Pa, James!
E, myślałem trochę o mojej pozycji w akademii i czuję, że...
E, Przepraszam, ale muszę coś zrobić z tym trójkątem miłosnym. Później, tak? Wy dwoje. Ty. Biuro. Teraz.
Może do Michelle i Eldona dotrze w końcu, że są sami. To byłoby super. Naprawdę super.
Słuchajcie, w tym roku jedziemy na zawody. Krajowe. To poważna sprawa i wymaga wiele pracy, pracy drużynowej, a to, co zrobiliście, stawia wszystko pod znakiem zapytania.
Mam nadzieję, że grupa nie jest zagrożona przez mój związek z Eldonem. Obie jesteśmy profesjonalne i na pewno damy radę dalej wspólnie prowadzić grupę.
Przykro nam. Podążamy za sercem.
Przepraszam.
Mhm.
Dziwnie jest przebywać z Emily w jednym pokoju. Napięcie czuje się w powietrzu.
Pani Kate, ta sytuacja nie ma wpływu na nikogo poza mną. Jest dobrze.
Emily, jasne, że nie jest dobrze.
Ale zna mnie pani. Jestem realistką. Zawody. Bez względu na Michelle i Eldona będą dla mnie i tak najważniejsze. Zawsze.
Musicie mi obiecać, że zapomnicie o tym.
Obiecuję.
Michelle?
Obiecuję, pani Kate.
Emily?
Jasne, obiecuję.
Dobrze. Skoro nastała zgoda, to teraz bawcie się dobrze do końca przyjęcia, a potem zrobimy pamiątkowe zdjęcie.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Dzięki.
Nie mogę kontrolować ich życia. Mogą robić co chcą, dopóki to nie wpływa na grupę. Tak, super, wszystko gotowe. Możemy? I mówimy regionalne. Regionalne! Robimy pamiątkowe zdjęcie z Pucharem Mistrzostw Regionalnych. O, to jest super. Tak. No.
Pojawienie się Amandy to szok.
Co ona tu robi?
Znam Amandę i jej prawdziwe oblicze z elity i nie ufałam jej. Teraz też jej nie ufam.
Co ty tu robisz?
Tak! Czego tu szukasz?
Przyszłam na casting.
Ciekawe, czy Amanda wie, że mamy tu komplet i nie chcemy niczego zmieniać.
Ona chyba upadła na głowę. Amando, żartujesz sobie? Tu nie ma żadnego castingu.
Przecież wygraliście. A między zawodami przecież możecie zmieniać skład swojej grupy.
Co?
Zazwyczaj uczniowie przegranych szkół próbują się dostać do wygranej.
Zmyślasz.
Tak właściwie to nie, Emily. Znam to z poprzedniej szkoły. To wyzwanie.
A w elicie nazywamy to przesiew.
Przesiew to oddzielanie ziarna od plew.
Co?
Co?
West. Nie teraz. Michelle, czy to prawda?
Tak, to normalne.
Jak widać, prawda, ale to nie wyklucza spisku.
Widzisz?
Niestety, ale Akademia Tańca ma drużynę i ciebie w niej nie ma.
Jasne. A przydałabym się.
Jasne, pa! A tą sytuacją jest nawet ciekawy. Mogłabym na to przystać.
O, Chris, przepraszam, że wcześniej nie porozmawialiśmy. To był zwariowany dzień i dzieciaki...
Tak, tak, rozumiem.
Dobrze.
Wielkie święto i to jest ważne.
Tak. Tak.
Ale chciałem ci o czymś powiedzieć. Dostałem pracę.
Co?
Jako współwłaściciel Akademii Tańca Wielkich Gwiazd. Wiem, przepraszam.
Nie wierzę. Był w Akademii Tańca tyle lat i odchodzi zaraz po tym, jak wygraliśmy? Chris, potrzebujemy cię na zawody. Bez ciebie nie damy rady.
Kate, jak Akademia Tańca przegra, nie będę miał takiej szansy.
Szkoda, że odchodzi, ale cieszę się jego szczęściem.
Przytulas?
Przytulas? No jasne.
Eee, zrobisz coś dla mnie? Mogłabyś jeszcze nie mówić o tym dzieciakom? Da radę? To super.
Jasne. Tak.
Tak.
To do zobaczenia, co?
Tak. Przykro, ale jestem szczęśliwy. Nie widzimy się ostatni raz. Nasz delfin.
Co myślicie na temat wyzwania?
Wyzwania?
Wyzwanie? <laughs> Nie przejmuję się wyzwaniem.
Chcesz wyzwanie? Otrzymaj kapelusz. Trzymaj!
Trzymaj!
Trzymam. Woo!
Mm.
<laughs> Zwyczajne.
Zwyczajne, tak, zwyczajne.
Znaczy, pracuję nad przewrotami, tak?
Tak.
Chloe, mogę pogadać z Michelle po kapitańsku?
Tak? Jasne.
Dzięki. Słuchaj, wyzwanie. Trzeba je zrobić.
Wiem, że grupa A się zmieni i nie jestem pewna, czy to robić. Wiesz, że jak dojdzie do wyzwania, to jest prawdopodobieństwo, że wygra Amanda?
Nie, bo kapitanowie decydują. Ona na pewno nie wygra.
Racja.
Wyzwanie pozwoli upewnić się, że mamy najlepszą drużynę. Akademia zasługuje na kolejną wygraną. Zróbmy to. Już to robiłaś. Czy zdało egzamin?
Na pewno bardzo pomogło. Dzięki wyzwaniu Akademia Tańca stanie się najsilniejszą szkołą. Zgoda.
No, to dzięki.
E, zaczekaj. Jest okej?
Jak choroba.
Mamy świetną drużynę, ale chętnie obejrzę, co potrafią inni.
Nie jestem za wyzwaniem, bo to niesprawiedliwe.
Ostatnio wygraliśmy w tym składzie, to zupełnie nie rozumiem, po co coś zmieniać.
Wyzwanie zmieni wszystko.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Teleton Plus Studio Sonika. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Dźwięki montaż Maciej Brzeziński. Dialogi Paulina Łączyńska-Pietraszko. Kierownictwo produkcji Dorota Furtak-Masica. Wystąpili Zuzanna Galia, Julia Kunikowska, Józef Pawłowski, Natalia Jankiewicz, Karol Osentowski, Krzysztof Czapliński, Dominika Sel, Jagoda Stach, Julia Jędrzejewska i inni.